No nie. No nie wierzę. No nie wierzę. No po prostu no nie wierzę. Nie tam. Hmm. Hmm. Co by tu jeszcze zrobić? Hmm. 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 Tutaj jest śnieg. Hmm. Hmm. Tutaj są jakieś pola. Hmm. Hmm. No tutaj jest śnieg, ale tutaj zacznę. Niech będzie, że zacznę tutaj. Jest w ogóle trzech policjantów na serwerze, dwóch ścigantów i jeden typek jest w garażu, ale nie wiadomo, czy on jest policjantem, czy może ścigantem. Ale wiem, że zrobię tak. Mm. Wyścig czy próba czasowa? No nie wiem, no. Wyścig czy próba czasowa? Hym, my, my, my. Nie wiem, może nic. Może... Co to jest? Nie wiem, nie obchodzi mnie to. G GPS? Może G P S? Remove... Nie. Gracze. Yy. No ja nie wiem, co ja mam tutaj z nimi zrobić. No i znowu! Nie goń mnie. Nara. O nie, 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 nie. Cegła tak łatwo się nie da. No, zero komentarzy, nagle trzy komentarze. Hmm. Później może jeszcze będzie Battlefield. Nie wiem, może coś tam jeszcze znajdę. Ale nie jest to pewna. Nie jest to stuprocentowa informacja. Information. <clears throat> Zaraz jak przeczytam te komentarze, to coś się stanie pewnie. <clears throat> Wjadę gdzieś poza ten.
Tam, gdzie trudno będzie wjechać. Bo oni mnie co chwilę aresztują. Tutaj nie można. Cały czas jakaś autostrada. Wyskoczę. O, okej. No co to się stanęło? To nie fair. Dobra, przeczytam te komentarze. Yy, dużo. Dużo za Lambo. Nie wiem. Nie wiem, zobaczę. Najpierw trzeba mieć poziom. Wiem, że policja jak yy, wbije poziom, to dostaje auto za darmo. <clears throat> Ale ja nie z policji. Dobra, ziomek, ścigasz się? Ścigasz się? Okej. No i czym on chce się ścigać? Jakimś Porsche Caymanem. Aha, dobra. Fajnie. Ja to muszę, potrzebuję jakiegoś tutaj <clears throat> typa, co mi będzie mówił, gdzie mam skręcać. No bo to jest niemożliwe, że jeszcze przegram wyścig z takim Porszakiem. <clears throat> Słuchawka mi jeszcze wypadła. E, tam. Tak czy inaczej nie lubię policji, bo policja jest słaba, bo policja przeszkadza mi w grze, jak ja się ścigam. Mm, wychodzę z tego. Ogoni mnie już. Kolejny piesek. No. Co za w ogóle typ? Masz jakiś problem? Masz coś do mnie? Jak on we mnie wjechał? Co to się odwaliło? Spadaj, pało głupia. <clears throat> No nie wierzę! Tutaj znowu jakaś korwetta, czy co to tam jest? Kolejne Lambo, Gallardo. A ja tutaj sobie tylko takim Astonem Martinem sobie zasuwam. Który nawet dwu, dwustówek nie, dwie, dwustówek nie pociśnie, czy jakoś tak. Miałbym to powiedzieć. Spadaj! Frajerze.
Pyk! O nie. O nie, w sumie dobrze skoczyłem. Bo myślałem, że tu nic nie będzie. Niech się w końcu skończy ten spam. Co chwilę jakieś komentarze niepotrzebne. No i kolejny komentarz. Nara. Hech, ale go zrobiłem. Hech. Dobra, wygram wyścig. Uciekam policji, idę to schować gdzieś do banku. No bo... No bo mnie coś zaraz trafi, nie? Pyk. Hech. Co za w ogóle typy. No, zatrzymali się tam albo zawrócili i pojechali za mną. Ja sobie ustawię na G P S-ie. A i muszę to skończyć, ten wyścig. Kurde, tylko nie on, bo on jeździ tym znowu, ten, ten jeździ tym, ten E-King jeździ tym Lambo głupim. No i kolejny, no nie no. No ja w to po prostu, no nie wierzę. Jedna osoba, jedenaście komentarzy, nie no. Nie wiem. Hmm. Battlefield czy Star Wars? Battlefront, szybko. Yy, Battlefield Hardline czy yy, Star Wars Battlefront? Szybka decyzja. Proszę się zdecydować na czacie. No bo ja czekam. Bo inaczej będzie Minecraft. Nie no, takie żarty. Hardline albo Battlefront. Ta, ta słuchawka jest słaba. Ta ta słuchawka jest słaba. O! No może jeden sensowny komentarz. <clears throat> Star Wars.
No okej. Star Wars. To zrobimy sobie Star Warsy. Star Warsy? Nie no. Star Warsy sobie zagramy. Jezu, no co za spam? Ja te komentarze zaraz poczytam. Wszystkie. Dobra, to poczekajcie chwilę, ja tutaj tylko szybko obsłużę się.